Dzień dobry Państwu ze studia W P S Production, mówią do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.
Nazbierało nam się mnóstwo spraw, ostatnio troszeczkę zaniedbywaliśmy Państwa, obiecujemy poprawę, ale konsumowaliśmy te wydarzenia, które co dzień napływają z kraju i z zagranicy. Różni są bohaterowie tych wydarzeń. Może zaczniemy od nowego, ale bardzo energicznie działającego ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza, bo tenże Antoni Macierewicz to jest jedna z tych ikon nowego typu sprawowania rządów nad Polakami przez okrągły stół. Czytaj tych nominatów korowskich jeszcze z lat siedemdziesiątych, a nawet wcześniej, jakbyśmy poszli w tych biografiach, to byśmy doszukali się różnych dziwnych rzeczy, skąd ci ludzie się wzięli. Ale pozostajmy tylko przy tym korze, Antonim Macierewiczu, no i teraz tej funkcji, którą on sprawuje, to znaczy ministra obrony narodowej. Przyznam, że jak usłyszałem tę nominację, no ale byłem pewien, że to pewnie jest żelazny kandydat. Nie to, że wpadłem w panikę, ale w przerażenie pewne, dlatego że człowiek ten sprawia wrażenie jakiegoś bardziej emocjo- emocjonalnego, nieprzewidywalnego i wręcz powiedziałbym człowieka, który no nie daje gwarancji zdrowia psychicznego. I temu człowiekowi powierza się bardzo odpowiedzialne stanowisko ministra obrony narodowej. I on w krótkich swoich decyzjach od, przez te trzy miesiące sprawowania funkcji, niewiele więcej, bo ten rząd zdaje się niedawno miał sto dni, no już się zaznaczył kilkoma bardzo ciekawymi decyzjami. Pierwsze to na początku roku odwiedził też polski kontyngent w Afganistanie, no i tam przebrał się w mundur polowy Wojska Polskiego. Chyba sam nie odbywał służby wojskowej nigdy, bo tylko kiedyś występował, pamiętam jeszcze go z tych lat sześćdziesiątych jako takiego młodego aktywistę, który wtedy był zakochany w Che Guevarze i w komunizmie latynoamerykańskim. Potem nagle stał się zwolennikiem myśli neokomunistycznej, czy też anarchistycznej, czy też lewackiej, trockistowskiej, no bo takim w rzeczywistości był KOR. Nagle odkryliśmy w Antonim Macierewiczu żarliwego katolika i nawet narodowca, bo ruch katolicko-narodowy, tak on się nazwał wtedy, był liderem tego ruchu. I potem widzimy to przeobrażenie z anarchisty, komunisty, yy, nagle w zagorzałego narodowca, katolika, no i w, teraz w nowej funkcji jako tego kreatora polskiej polityki wojskowej, ale aż strach pomyśleć, do czego to doprowadzi, dlatego że on wtedy w tym spotkaniu na początku roku, no a wcześniej taka była audycja nagrana w telewizji Trwam, nawet dokładnie, nawet nie w Radiu Maryja, a w telewizji Trwam, no dał się poznać jako no po prostu chorobliwy rusofob, jakiś urojeniowy głosiciel mocarstwowości Polski. No i to samo propagował na tym spotkaniu z żołnierzami tego polskiego kontyngentu w Afganistanie. No Darku, jakie, z czym ci się ko- kojarzy Antoni Macierewicz?
No tak w ogóle to wspomniałeś o obronie narodowej, to właściwie prawie bym zakończył audycję, gdybym się spytał, a to my mamy jakąś narodową obronę? No ale to już byłoby podsumowanie, to może na końcu zadamy to pytanie. Nie no, Macierewicz, no postać w sumie smutna, no. Smutna i, i tragiczna w tych naszych czasach, no bo to, ja nie wiem, oni doprowadzili od początku, od dziewięćdziesiątego roku, kiedy powstawała ta trzecia R P, do likwidacji armii, a teraz chcą mówić o jakiejś narodowej obronie, no ale niby właściwie przed kim mielibyśmy się bronić w tej chwili?
No ja przyznam się, bo ci wejdę w słowo z tą likwidacją armii, bo my mówimy tutaj o wzmacnianiu tej wschodniej flanki. Kreuje się tu przed opinią publiczną w Polsce jakiś wizerunek groźnej polskiej armii, a słyszałem jakiś program, taką analizę dowódców wojskowych wysokiego szczebla rosyjskich, którzy analizując układ sił w Europie, na świecie, no niestety z przykrością Polski jak, jak prawie że nie zauważyli, z taką no przykrą dla nas Polaków jak gdyby lekceważeniem powiedzieli, no Polska, no tak, no tej armii prawie nie ma, to znaczy w ogóle nie istniejemy jako kraj o jakimś potencjale obronnym, tylko jako pewien kontyngent albo kolonizujący kraje, takie jak Irak, Afganistan, czy jakieś misji takich policyjnych w zasadzie jak w przypadku Bałkanów. No i ten kontyngent, który ma uwiarygodniać międzynarodowy charakter imperializmu amerykańskiego. Czyli Amerykanie realizują swoją politykę pod dyktando środowisk bankiersko-militarystycznych żydowskich w Stanach Zjednoczonych, no a żeby to przybrało charakter działań międzynarodowych, to raz Unia Europejska, powiedzmy Francja czy, czy Niemcy, teraz te kraje są troszeczkę mniej chętne do uczestniczenia, no to Polacy, jako są ci harcownicy międzynarodowi używani.
Tak, tu właściwie można podać pewną liczbę, no, która charakteryzuje stan naszej obronności. Mamy, nasza armia liczy około dziewięćdziesięciu kilku tysięcy ludzi, z tym, że około pięćdziesięciu tysięcy, około połowa to są oficerowie i urzędnicy, więc nie są to ludzie pola walki. Więc praktycznie ta armia nie istnieje. Ale co ciekawe, właściwie te wszystkie armie w Unii Europejskiej, w całym tym żydowskim obozie, prezentują ten sam poziom siły obronnej. Czyli armie, generalnie rzecz biorąc, armie państw europejskich zostały zdemontowane.
Ponieważ mogłyby stanowić zagrożenie, no właśnie dla kogo, skoro zostały zdemontowane. Te wszystkie te państwa są członkami NATO i reprezentujemy interesy amerykańskie. Tych interesów się broni, no bo przecież nie naszych polskich w Iraku czy w Afganistanie.
Można by postawić tezę, że być może to jest jakaś misja pacyfistyczna Stanów Zjednoczonych, że chcą zdemilitaryzować Europę, prawda? To znaczy zostawiając swoje bazy wojskowe, których jest niemało i w Europie także, tylko że w tych bazach mają być wyłącznie najemnicy amerykańscy, żołnierze amerykańscy, natomiast jak gdyby tą wisienką na torcie miało, mają być jakieś szczątkowe oddziały wojskowe kraj, krajów tych rdzennych, prawda?
No chyba tak.
A na wypadek jakiegoś chaosu europejskiego, w który coraz bardziej wpychana jest Europa, będzie brakowało sił wojskowych, które miałyby za-, zagwarantować jakiś ład i porządek. Być może o to chodzi.
No tak, bo
Być może chodzi o jakieś obezwładnienie narodów europejskich.
oczywiście, że tak. To jest z góry przemyślane, bo gdyby doszło ewentualnie do jakichś zmian politycznych, które no, w przyszłości nas, nie, nie oszukujmy się, czekają, dlatego że Stany Zjednoczone będą się musiały wycofać z Europy. Zresztą już to prawdopodobnie o, oni sami zakładają, dlatego że plany budżetowe Stanów Zjednoczonych na następny rok przewidują większy udział finansów na rzecz obronności udziału wojsk amerykańskich w rejonie Pacyfiku, a nie Atlantyku. Także widać stąd, że U S A będzie się wycofywało pomału z tej Europy, a więc dlatego zostały te wszystkie armie zdemobilizowane.
Ale tutaj jest pewien ciekawy fakt, bo zamiast realnej siły wojskowej i realnych problemów wojskowych mamy się angażować i przeżywać tak zwaną polityką sentymentalno-historyczną i wspominać żołnierzy wyklętych, prawda? I zachwycać się naszym poświęceniem, naszymi straceńczymi działaniami, nierealistycznymi działaniami wojskowymi w okresie, kiedy w zasadzie działania tych głównych sił w czasie drugiej wojny światowej już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w zasadzie ukształtowały nowy ład powojenny i wiadomo było, że trzeba wybrać, za którą opcją chcemy się opowiedzieć, czy za opcją reprezentowaną przez Stalina i Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, czy też za opcją prozachodnią. No, nasze położenie geopolityczne wskazywało jedyną racjonalny wybór, to znaczy opowiedzenie się po stronie współpracy i koalicji międzynarodowej, alianckiej, ale z udziałem istotnym Związku Radzieckiego jako głównej siły wyzwalającej nasze terytorium narodowe. Wobec tego nie antagonistyczne stosunki ze Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich, tylko ułożenie takich stosunków, żeby gwarantowało to przetrwanie zarówno substancji ludzkiej, narodowej, jak i substancji gospodarczej i wojskowej.
A, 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 a w zamian za to, za no, namową czy za linią polityczną obozu londyńskiego, przyjęto politykę konfrontacyjną, straceńczą. No i w takim momencie oczywiście nie mogliśmy się dziwić, że ten wyzwoliciel, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich i Armia Czerwona, no nie chcąc pozostawiać za, na swoim zapleczu oddziałów, które mogły zagrozić jako piąta kolumna ewentualnym, w ewentualnym, spodziewanym nawet konflikcie między Zachodem a e, Rosją, czy Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich wówczas, no musiały być w jakiś sposób spacyfikowane. Politycy polscy powinni o tym wiedzieć.
No, oczywiście, że tak, dlatego że przecież Zachód zakładał, że zaraz po czterdziestym piątym roku doprowadzi do wojny z Rosją. Żo- żołnierze niemieccy w niewoli alianckiej do czterdziestego siódmego roku byli utrzymywani w gotowości bojowej. Cały czas. W końcu okazało się, że to nie, nie będzie możliwe. No i, i w czterdziestym szóstym roku chyba Churchill użył pierwszy raz y, określenia żelazna kurtyna, co oznaczało, że są, istnieją dwa wrogie obozy i że walka z tym wschodem będzie cały czas prowadzona. No, zresztą wiemy, czym ona się skończyła w roku dziewięćdziesiątym, bo była faktycznie prowadzona.
No i prawdopodobnie ta realistyczna linia polityki polskiej, którą reprezentował Władysław Sikorski, na przykład też Stanisław Grabski, który towarzyszył wizycie i w, w momencie podpisania traktatu Sikorski-Majski. Ta linia wywodząca się z nurtu myśli narodowej, z tego prawicowego jeszcze wcześniej patriotycznego nurtu P P S u, bo Stanisław Grabski to był ten człowiek P P S u kiedyś nawet w jednej P P S z Józefem Piłsudskim, ale potem zdecydowanie zwolennik Stronnictwa Narodowego oraz idei właśnie tej realistycznej polityki ułożenia stosunków z Rosją jako tym dużym mocarstwem, który będzie odgrywał istotną rolę w tej naszej części Europy. I ta polityka musiała być zniszczona, między innymi na pewno ofiarą tego padł Władysław Sikorski, to bezwzględnie wszystko wskazuje na to, że był ofiarą polityki anglosaskiej i syjonistycznej, która miała zniszczyć ten ład, to ułożenie stosunków dobrosąsiedzkich między Polską a Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich, które mogły zbudować jakiś ład w oparciu o, o narody słowiańskie. No wprawdzie i tak do tego doszło, tylko że już w nowych warunkach politycznych, kiedy to już nie rząd Sikorskiego, tylko no, rząd Polskiej Partii Robotniczej yy, był, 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 był
No tylko właśnie. Do tego doszło, ale niestety nie wyglądało to tak, jak mogło wyglądać, gdyby Sikorski nie był zamordowany, nie został zamordowany, bo rząd Sikorskiego jednocześnie był uznawany przez Zachód i przez Związek Radziecki, a, jedno, a jednocześnie cieszył się poparciem polskiego społeczeństwa.
partnerem. No tak, oczywiście, tak, oczywiście. Czyli była jeszcze też jakaś trzecia siła. Być może.
No tak, Już po czterdziestym piątym roku niestety, po zamordowaniu Sikorskiego, nowa armia, druga, kolejna armia, która wyszła ze Związku Radzieckiego, no i, i ten rząd tu zainstalowany, nie cieszył się już uznaniem polskiego społeczeństwa. I to z korzyścią dla Zachodu, dlatego że byliśmy jako społeczeństwo już wrogo nastawieni do Związku Radzieckiego.
Znaczy,
Stąd było, była instalacja w Polsce zaraz rządów żydowskich, żeby właśnie żołnierzy wyklętych, o których wspominałeś, żeby to wszystko zostało zneutralizowane. No bo tak być musiało, przecież żadna władza nie pozwoli sobie na to, żeby tu coś funkcjonowało, co jest przeciwko niej, w dodatku jakaś siła zbrojna. To było oczywiste. A ci ludzie, ci żołnierze wyklęci zostali zostawieni sami sobie, nikt się tym nie przejmował, nie przejmował się żadnymi stratami polskimi, no bo to były straty po, w każdej stronie. I na tym polegała właśnie zbrodnia Zachodu.
i teraz my nawet to, co powinno być przedmiotem oceny współczesnych pokoleń Polaków, to nie jest oczywiście ocena bohaterstwa tych poświęcenia żołnierzy wyklętych, bo to są rzeczy prawie że bezsporne, chociaż niektóre tragiczne, bo tam tak. się zdarzały też akty zwykłego bandytyzmu, jak to w każdych, jak w każdych sytuacjach ekstremalnych i oczywiście żadna z tych historii nie jest czarno-biała, ale nawet zostawiając to, tylko patrzę, jaka jest interpretacja oraz wykorzystanie tego zjawiska przez współczesną politykę polską.
Oczywiście.
To znaczy, to jest znowu wpychanie Polski w sentymenty, w emocjonalność, w brak racjonalizmu politycznego i wychowywanie młodego, szczególnie młodego pokolenia Polaków w jakiejś paranoi politycznej,
A. Tak. Odtwarzanie nienawiści teraz do Rosji.
w nienawiści, w braku racjonalności, w, w dokonywaniu wyborów z niekorzyścią dla sytuacji politycznej Polski, sytuacji demograficznej, gospodarczej, no całości interesu narodowego polskiego.
No tak, dlatego, że od, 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 odkąd Putin objął władzę, zostały zablokowane, wyeliminowane żydowskie rządy w Rosji.
Tak, tak należy to odczytać.
Rosja już nie jest rozkradana, nie jest demontowana i Zachód chce w każdy możliwy sposób no, a atakować tutaj właśnie.
No i Polska staje się narzędziem takiego no, straceńczego znowu ataku na Rosję, gdzie stosunek sił między Polską a Rosją no, daje jasną odpowiedź, czym miał, mogłoby się to skończyć. No i tutaj wracam znowu do tej postaci pana Antoniego Macierewicza, no i jego głównego guru, pana Jarosława Kaczyńskiego, którzy konserwują ten straceńczy, ten jakiś nieracjonalny i ten zupełnie niepotrzebny Polakom kierunek działania w polityce zagranicznej i wewnątrzkrajowej, dlatego że wychowują młode pokolenia nie w świadomej i racjonalnej polityce dla długofalowym myśleniu, na korzyść tego pokolenia i dalszych pokoleń, tylko, tylko w zapalczywości, w jakichś mitach, w jakiejś nienawiści do tak naprawdę sojuszników, bo Rosja to jest jedyny poważny sojusznik Polaków w zbrodniczej polityce anglosasko-żydowskiej przeciwko Polsce.
Interesów w ogóle Polski. No nie, no bo trzeba powiedzieć sobie jasno i otwarcie, jesteśmy narzędziem żydowskiej polityki, która zmierza do opanowania Rosji w końcu, do, do jej zniszczenia, do przejęcia, do zawładnięcia nią.
A żeby pokazać cały absurd jeszcze tego, tego kierunku myślenia i działania obecnego ministra obrony narodowej, to tylko wspomnę już, bo może nawet zmierzając ku końcowi tej naszej dzisiejszej audycji, że pan Antoni Macierewicz podjął takie szaleńcze decyzje, że uznał, iż cały ten wysiłek wojskowy, który był udziałem Wojska Polskiego, które przyszło z Armią Czerwoną, a które było zasadniczym wysiłkiem wojskowym, przecież to przy całym uznaniu dla działania Armii Krajowej, Armia Krajowa nie była w stanie wyzwolić Polski, tylko Armia Czerwona była w stanie i zrobiła to wyzwolić Polskę i sojusznicze Wojsko Polskie utworzone przy Armii Czerwonej.
No, oczywiście, no.
To byli wyzwoliciele terenów Polski i należy się szacunek tym żołnierzom, zarówno Armii Czerwonej, jak i żołnierzom polskim. Natomiast Antoni Macierewicz ostatnio nazwał wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego, którzy przyszli z Armią Czerwoną, jakąś drugim sortem Polaków, a kombatantów obecnie żyjących, czy weteranów, czy rodzinom już tych weteranów, bo dużo z nich to już nie żyje, ale żyją ich rodziny, pozbawił nawet możliwości wykonywania swoich działań organizacyjnych, tych działań organizacji kombatanckich, bo wypowiedział umowy najmu organizacjom kombatanckim o rodowodzie, jak to nazwał, z Ludowego Wojska Polskiego, uznając, że to nie byli właściwi Polacy, bo ci właściwi to są żołnierze wyklęci, oni leżą w ziemi i ich tylko należy pamięć czcić. Natomiast o reszcie należy zapomnieć. Taki jest wydźwięk polityki na wstępie polityki wojskowej ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza.
No tak, ale wielu ludzi tutaj się daje nabrać i zaraz ktoś by ci rzucił argument, no ale wojna się skończyła w czterdziestym piątym i przyszedł nowy okupant, Związek Radziecki. Byliśmy znowu pod okupacją. No. <laughs> Tylko że to jest oczywiście idiotyczny argument, no bo czym była niemiecka okupacja i w ogóle Niemcy przecież mieli przyjęty i opracowany plan zagłady Słowian. Zginęło nas kilkanaście milionów. Od trzydziestu pięciu do dwudziestu czterech milionów zmniejszył się stan liczebny Polaków.
Zresztą to jest bardzo taka...
Po czterdziestym piątym Polska się rozwijała, prawda? I zbudowaliśmy przemysł. Przybyło nam ludzi, osiągnęliśmy w końcu trzydzieści osiem milionów. Pod okupacją.
Tak?
No tak, dokonaliśmy reformy oświatowej, nie, to, to wtedy złamano to, to przekleństwo analfabetyzmu, prawda?
Od sześćdziesiątego ósmego roku, od sześćdziesiątego ósmego roku pod tą okupacją radziecką mogliśmy pracować nad własnym, własną bronią jądrową, wyposażeniem naszej armii włas-, we własną broń jądrową. Pod okupacją to się wszystko działo.
No pod, pod okupacją mieliśmy czterystutysięczną armię.
Tak? Właśnie.
Pod okupacją.
Pod okupacją, tak.
Teraz mamy dziewięćdziesięciotysięczną, w której połowa to oficerowie i pracownicy cywilni.
I teraz Polska się wyzwoliła, osiągnęła wolność, o czym mówił Jan Paweł drugi w dziewięćdziesiątym roku. On to mówił w dziewięćdziesiątym pierwszym, jak był w Sejmie, to chwalił, no macie w końcu wolność, prawda, trzeba się cieszyć. W wyniku tej wolności nie ma armii, nie ma tego przemysłu, który został zbudowany. Znowu osiem milionów ludzi nam ubyło, coraz mniej się rodzi. To są te sukcesy.
Ale mamy za to politykę pięćset plus, to znaczy jakieś sto dziesięć sto dwadzieścia euro na łepek i to ma e, zaspokoić Polaków i e, zadośćuczynić te straty, które spowodowały emigrację zarobkową kilku milionów Polaków na zachód, które zaowocowały rozbiciem polskich rodzin, które zaowocowały załamaniem demograficznym, które zaowocowały zniszczeniem polskiej gospodarki, które zaowocowały zniszczeniem polskiej zdolności obronnej, które zaowocowały tym, że w świadomości młodego pokolenia Polaków utrwalane są stereotypy, nieracjonalność oraz mity o tym, czym jest polska siła militarna, czym jest siła polskiej gospodarki, czym jest taka niezachwiana przyszłość Polski i Polaków.
Plus
Dosyć gorzkie wnioski na, na, na początek tego roku i na początek tej funkcji ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza. Ze studia W P S Production mówili do Państwa jak zwykle Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.